Dzień dobry Państwu, niedziela 7 kwietnia roku pańskiego 2013. W Kamieńcu Wrocławskim w parafii Miłosierdzia Bożego mieliśmy odpust. Odpust był uświetniony występem chóru Misericordia z Wrocławia, też z parafii Miłosierdzia Bożego przy ulicy Bajana. Mszę celebrował ksiądz Bolesław Sylwestrzak, długoletni proboszcz parafii w Kamieńcu Wrocławskim, obecnie już przeniesiony do innej parafii, ale gościnnie wygłosił homilię i celebrował mszę świętą. Ale chciałbym Państwu dzisiaj powiedzieć dobrą nowinę. Chyba zima odeszła na dobre z naszej gminy i być może w ogóle z obszaru Polski i Europy. Mamy piękne słoneczko. Za mną w tle widać most Bielany Łany Długołęka, pięknie rozświetlony przez słońce. Ja, proszę Państwa, okularami prowokuję i prowokowałem to słońce już od bardzo długiego czasu. To była niezwykle ciężka zima, niezwykle długa. To historia już Kamieńca Wrocławskiego dawno takiej zimy nie pamięta, żeby nie było słońca i żeby śnieg tak długo zalegał. Jest 7 kwietnia, jeżeli się tutaj rozglądam dookoła, to jeszcze widzę wysepki śniegu. Ale prognozy są optymistyczne i mamy nadzieję, że to wszystko przeminie. A jak przeminie zima, która nas bardzo mocno zmęczyła, to nabieramy ochoty do życia. Jest wiosna, budzi się życie, choć na polach jeszcze, proszę Państwa, czarne skiby i źdźbła zboża nie widać, które by wystawało. Sarny można było rano oglądać, kupią się gdzie tylko troszeczkę jakiegokolwiek jedzenia. Wszystko, jak powiedziałem, wraca do życia i my też chyba wrócimy. Proszę Państwa, dużo czeka nas w tym roku różnych ciekawych wydarzeń na terenie gminy. A ja chciałbym dla Państwa zarekomendować to, co w najbliższym czasie, a więc w tym tygodniu, w najbliższy piątek, 12 kwietnia, będzie fantastyczny koncert w Nadolicach Wielkich. Tam jest piękna sala koncertowa, miniaturowa sala koncertowa ze świetnym klimatem, ze świetnymi komnatami, które są towarzyszące dla tej świetlicy, dla tej sali, dla tego miejsca, w którym odbywają się kameralne koncerty. Będzie to muzyka, proszę Państwa, gdzie wiodącym instrumentem będzie saksofon i muzyka będzie od klasycznej do jazzu, od afrykańskiej przez żydowską, przez cygańską do polskiej muzyki. Bardzo serdecznie zapraszam. Można nabywać bilety w przedsprzedaży. To jest ważne wydarzenie. W przyszłym tygodniu, 20 kwietnia, to jest w sobotę, za tydzień, będzie ciekawe wydarzenie, coś, czego jeszcze na terenie naszej gminy na taką skalę przynajmniej nie było. Mianowicie z inicjatywy Społecznego Komitetu Mieszkańców Kamieńca Wrocławskiego Łan i Czernicy, a przy organizacji bierze udział partnerstwo lokalne, które skupia wiele stowarzyszeń z terenów gminy Czernica. Odbędzie się pierwszy Taki jarmark, właściwie to źle powiedziane, wyprzedaż garażowa. Otóż na placu wokół Gopsu w Czernicy będzie można sobie stanąć i wyprzedać swoje niepotrzebne rzeczy, jakieś, które są jeszcze dobre, ale nam już są niepotrzebne. Wyciągnąć to, co mamy w garażach, wyciągnąć to, co mamy w szafach i albo się z tym podzielić i komuś przekazać nieodpłatnie, albo sprzedać za jakieś drobne pieniądze. Taką inicjatywę chcemy robić co roku. Co zapewniają organizatorzy? Organizatorzy zapewniają miejsce na placu i zapewniają dobrą atmosferę. Mamy nadzieję, że pogodę też Państwu zapewnimy, ale też będzie bufet, będzie herbata, kawa, kiełbasa z grilla. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. I proszę, abyście Państwo śledzili na lokalnych forach, co się dzieje na terenie naszej gminy. Mamy forum Kamieniec Wrocławski, mamy forum Chrząstawy. Miejscowości pozostałe również mają swoje fora, choć one troszeczkę słabiej funkcjonują. Na tych forach ogłaszamy przez plakaty i informacje, co się w którym miejscu naszej gminy odbywa i odbywać będzie. Przed nami będzie wiele koncertów. Już dzisiaj rekomenduję koncert, który prawdopodobnie odbędzie się w Nadolicach Wielkich. Przyjedzie czołowy zespół flamenco z Hiszpanii i będzie dla Państwa grać i śpiewać. No to będzie na pewno uczta duchowa ogromna. Pamiętam, taki koncert był bodaj 3 lata temu zorganizowany i to było bardzo piękne widowisko. Naprawdę zachęcam do korzystania z tego, co dla Państwa jest przygotowane. Za nami mamy 3 koncerty. Był koncert walentynkowy, był koncert pieśni Jari operetkowych, był koncert gitarowy Joso Stepana. Nie przegapmy takich pięknych wydarzeń na terenie naszej gminy, korzystajmy z tego. Ja też postaram się dla Państwa na stronie telewizyjnej rekomendować wszystkie takie wydarzenia. A jeżeli Państwo wiecie o ciekawych wydarzeniach, wiecie o czymś, co się wydarzyło, uważacie, że to jest ważne, że chcielibyście, żeby wszyscy się o tym dowiedzieli, to proszę się ze mną kontaktować. Numer kontaktowy jest do mnie zawsze na końcu każdego felietonu, który dla Państwa robię. Jeżeli Państwo do mnie zadzwonicie, postaram się w miarę moich możliwości przyjechać z kamerą i pokazać to, co dla Państwa jest ważne. Dziękuję za uwagę. Piotr Gróbarczyk, Telewizja Lokalna, Gmina Czernica.